Cześć, witam Cię serdecznie. Nazywam się Krzysztof Król i dzisiaj chcę opowiedzieć Ci o piętnastu rzeczach, które koniecznie musisz zrobić, kiedy staniesz się nagle bogatym człowiekiem. Jeśli interesuje Cię ten temat, zaczynajmy. Okej, osoby, które oglądają mój kanał, prawdopodobnie są zaskoczone, bo przecież zawsze powtarzam Wam, że nikt nie staje się nagle bogaty, że to się po prostu nie dzieje w rzeczywistości, nikt nie znajduje na ulicy walizki pełnej pieniędzy, ale istnieje małe prawdopodobieństwo, że kiedyś w Twoim życiu zdarzy się taki moment, w którym po prostu nagle dostaniesz duży zastrzyk pieniędzy, których przeważnie się nie spodziewasz. Może być to na przykład związane z, mówię, z mało prawdopodobnym, bardzo szybkim rozwojem Twojej firmy, że na przykład jesteś agentem nieruchomości i poprzednio sprzedawałeś jakieś małe mieszkania, a nagle zdarza ci się, że przychodzi ktoś i kupuje od ciebie trzydzieści willi. No i dostajesz wtedy kozacką prowizję. Może się zdarzyć to, i to najczęściej chyba w takich sytuacjach, że dostajesz coś w spadku. Na przykład twoi rodzice, nawet nie w spadku, ale na przykład rodzice twoi mieli wcześniej duży dom, no ale dzieci się wyprowadziły, stwierdzili, że kupują sobie małe mieszkanie, chcą podróżować po świecie, a tobie zostawiają ten duży dom, który możesz sprzedać i na przykład <laughs> wpadają ci dwie bańki. Zdarza się tak, że ktoś umrze po prostu z twojej rodziny, kto bardzo cię lubił i zostawi ci w spadku na przykład duże pieniądze albo nieruchomości. No i jest jeszcze ten malutki procent tego, że czasem ludzie po prostu wygrywają na loterii, ale na to nie licz, bo prawdopodobieństwo jest tak małe, że to się pewnie nie zdarzy, a też <laughs> prawdopodobieństwo tego, że w ciągu dwóch lat od wygranej będziesz mieć mniej pieniędzy albo zbankrutujesz, jest ponad dziewięćdziesiąt procent. Więc y, są takie momenty czasem w naszym życiu i warto by było na nie być gotowym. I teraz chcę Ci dzisiaj właśnie opowiedzieć o piętnastu rzeczach, które w takiej sytuacji Ty powinieneś zrobić, żeby po prostu nie stracić tych pieniędzy, albo <laughs> jeszcze co więcej, nie wejść w jakieś jeszcze większe tarapaty. O, Nindziusia tutaj jest kochana, stęskniłem się za moim pieseczkiem, jak byliśmy w Polsce. Nindziusia. No, <laughs> natomiast, natomiast popatrzcie, pierwsza rzecz to jest przede wszystkim dyskrecja. Dyskrecja. I mówię to znowu jako ktoś, kto wcale nie ma problemu z tym, żeby być dumnym ze swoich własnych osiągnięć. I mówię to jako ktoś, kto nie ma problemu z tym, że jest bogaty, tak, że zarobił duże pieniądze, bo ja chcę inspirować ludzi. Ale ja już to robię płynnie, od, dochodzę do tego majątku od dwudziestu trzech lat, <laughs> więc, więc nie jest to dla mnie jakaś wielka nagle zmiana i tak samo dla mojego otoczenia. Natomiast niestety w twoim otoczeniu mogą pojawić się jacyś zawistni ludzie. Ludzie, którzy będą chcieli od ciebie pożyczać pieniądze, będą mieć pretensje do ciebie o to, że na przykład nie dzielisz się tymi pieniędzmi, no przecież wygrałeś, ty masz tak dużo, albo, albo dostałeś w spadku, no to czemu kurczę się nie podzielisz ze swoją, swoją rodziną, ze swoimi najbliższymi, więc będą mieć do ciebie pretensje. Druga rzecz to jest to, żebyś od razu jak najszybciej spłacił swoje długi. Dlaczego? Ponieważ długi to jest dokładne przeciwieństwo inwestowania. Więc jeśli <laughs> rozsądnym jest, jeśli masz jakiś większy kapitał, żeby na przykład zacząć inwestować mądrze te pieniądze, żeby one nie tylko utrzymały wartość, ale też zaczęły się pomnażać, no to jeszcze mądrzejszym jest to, żeby po prostu nie robić czegoś przeciwnego, czyli nie spłacać odsetek w banku, podczas gdy masz gotówkę na koncie.
Więc spłać swoje długi i <laughs> przede wszystkim nie bierz kolejnych, bo niektórzy ludzie, właśnie tak jak powiedziałem, ludzie przeważnie, którzy wygrywają na loterii, po prostu na tyle następuje inflacja ich poziomu życia, na tyle rosną koszty, zaczynają nagle czuć się po prostu jak kozacy, a ta wygrana jest tylko jednorazowa, że po roku, po dwóch po prostu ich poziom życia dalej jest na wysokim poziomie, a oni już nie mają pieniędzy, bo się skończyły, więc biorą długi i popadają w ogromne tarapaty. Punkt trzeci to jest to, żebyś nie rezygnował z tego, co robisz. Czyli nie od razu, wiesz, <laughs> dostajesz ten spadek, czy dostajesz duże pieniądze, przychodzisz i od razu pokazujesz środkowy palec swojemu szefowi, bo być może dalej będziesz chciał pracować. Być może nie chcesz zamykać jakichś drzwi. Przede wszystkim nie powinieneś właśnie podejmować wtedy jakichś decyzji, które są tylko i wyłącznie powodowane twoimi emocjami. Więc poczekaj spokojnie, poczekaj spokojnie, nic się nie stanie, jak, <laughs> jak wiesz, jeszcze chwilę pochodzisz do tej pracy, a może stwierdzisz, że na przykład możesz działać już na innych warunkach, w innym zakresie. Kolejna rzecz, punkt czwarty, to jest to, żebyś zabezpieczył oczywiście te pieniądze. Trzeba je zabezpieczyć i właśnie znowu nie podejmować jakichś pochopnych decyzji, bo bardzo łatwo stracić pieniądze, inwestując je, jak się nie znasz na danym sposobie inwestowania. To jest mega łatwe i ludzie robią to codziennie. Nazywa się ich na giełdzie na przykład tak zwanymi dawcami kapitału czy ulicą, czyli właśnie ludzi, którzy mają jakieś oszczędności, nawet <laughs> mniejsze niż jakaś tam wielka wygrana czy spadek, a którzy po prostu nie znają się, no i na nich można zarobić, nie? Po prostu z ręki do ręki te pieniądze przechodzą. Kolejna rzecz to jest to, żebyś inwestował w siebie, bo to jest podstawa. To ty masz teraz stać się lepszym człowiekiem. Człowiekiem, który dorasta do tych pieniędzy, ale też który zdobywa pewne umiejętności, który potrafi ogarnąć temat tego, żeby być bogatszym niż był wcześniej, bo bardzo często ludzie tego nie ogarniają, którzy nie są gotowi. I przede wszystkim człowiekiem, który potrafi ten poziom życia sobie polepszyć na całe życie, a nie tylko chwilowo. Więc zacznij inwestować w siebie. Zacznij pracować nad sobą, zwiększać swoje umiejętności w różnym zakresie. Umiejętności miękkie, umiejętności praktyczne, które przydadzą ci się w życiu, które właśnie sprawią, że stajesz się lepszym człowiekiem. I tutaj od razu, popatrz się, mam dla ciebie możliwość, żebyś zdobył takie umiejętności. Umiejętność bezcenną, bo umiejętność tego, jak pozbyć się strechu, stresu z twojego życia. Poprowadzę w najbliższą niedzielę o godzinie dziesiątej szkolenie, na którym właśnie przekażę, przekażę ci wiedzę, pokażę ci, w jaki sposób stres wyniszcza twoje życie dotychczas, żebyś zrozumiał i powiązał pewne rzeczy, które się dzieją, które powodują dyskomfort w twoim życiu, a które są powodowane właśnie przez nadmierny stres, przez chroniczny stres, ale pokażę ci również konkretne strategie, jak się tego stresu właśnie pozbyć. Więc koniecznie wejdź sobie na stronę wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l, łamane przez webinar, zapisz się na to szkolenie, ustaw sobie tak samo przypomnienie w telefonie, tak żeby, <laughs> no, żeby po prostu nie zapomnieć, bo często ludzie, wiesz, zapisują się, ale zapominają, to jest bezpłatne szkolenie, więc wiesz, jak ktoś nie zapłacił, to nie docenia tego. Natomiast ty to doceń, bo otrzymasz ode mnie bardzo cenną wiedzę, bardzo cenną wiedzę, która zmieni twoje życie. Ale tak samo chcę cię poinformować i dać ci super wiadomość. Co, pieseczku, stęskniłaś się, piesunku, moja, moja nidziusia.
<laughs> Słuchaj, chcę Ci od razu dać informację <laughs> taką, że właśnie w tym tygodniu przez kilka dni przygotowaliśmy wielki finał naszej jesiennej promocji. Więc teraz przez kilka dni do niedzieli masz z całej promocji jesiennej po kilka sztuk każdego z naszych zestawów szkoleniowych za ułamek normalnej ceny. Więc tylko ci, którzy są najszybsi, będą w stanie z tego skorzystać. Ci, którzy najbardziej chcą się rozwijać, którym najbardziej zależy na tym właśnie, żeby być lepszym człowiekiem, żeby łatwiej żyć, lepiej żyć, na wyższym poziomie, wejdź sobie na stronę wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l, łamane przez promocja i tam od razu możesz się zapisać właśnie, od razu możesz skorzystać z jednego z naszych kursów, czy z pakietów całych kursów, zdobyć wiedzę, która zmieni twoje życie na lepsze pod każdym względem. Zobaczysz, jest tam naprawdę piękna, piękna promocja. A jak już to zrobiłeś, to lecimy dalej. Słuchaj, punkt szósty to jest to, żebyś uważał na różnych doradców. Na różnych nowych doradców, którzy zaczną jak grzyby po deszczu pojawiać się w twoim życiu. Wiele osób może uzyskać prowizję z twoich pieniędzy. Agenci nieruchomości, doradcy finansowi, oferując ci pewne produkty finansowe czy nieruchomości, oni dostają prowizję. Pytanie jest teraz, czy to jest najlepsza opcja dla ciebie, czy oni dostają najwyższą prowizję w danym momencie. Trzeba uważać, bo wiele jest takich tam, gdzie pojawia się krew, tam są rekiny, więc wiele pojawi się osób po prostu, które będą chciały skorzystać z tej twojej wygranej. No, bądź tutaj uważny, staraj się no, rozsądnie właśnie podchodzić do tego, co robisz z tymi pieniędzmi. Punkt siódmy. To popraw swój poziom życia. Oczywiście, że tak. Jak się ma więcej pieniędzy, to można żyć lepiej, ale nie przesadzaj z tym. Nie przesadzaj, bo popatrzcie, te pieniądze powinny być mądrze przede wszystkim zainwestowane w największej części, tak żeby ten jednorazowy strzał, który ci się przydarzył w życiu, procentował ci przez całe twoje życie, czyli podniósł twoje życie trwale po prostu na wyższy poziom, a nie tylko na <laughs> miesiąc czy na rok. Możesz zobaczyć, że wiele osób, które, które właśnie, można powiedzieć, nie dorabiały się swoich pieniędzy w biznesie czy w jakiś konsekwentny sposób, na przykład atleci, aktorzy, muzycy, sportowcy, to są osoby, które często bankrutują, mając nawet gigantyczny majątek liczony w dziesiątkach czy setkach milionów dolarów. Więc nie, nie rób tak jak oni, nie doprowadzaj siebie do bankructwa, popraw swój poziom życia, ale po prostu <laughs> nie na jakieś absurdalne poziomy, tylko dlatego, że chwilowo masz więcej gotówy. Kolejna rzecz, punkt ósmy, to to, żebyś nie inwestował w jakieś ryzykowne biznesy. Zaczęło trochę padać, to się schowamy pod daszkiem. <laughs> Jeszcze para deszczowa tutaj w Tajlandii nas złapała, także, także będziemy pod daszkiem, ale nic się nie dzieje. Popatrzcie, nie, nie, nie inwestuj w jakieś ryzykowne biznesy. Nie pożyczaj kasy, bo jest taka dobra zasada, dobry zwyczaj, nie pożyczaj. Ludzie przeważnie nie oddają pieniędzy. Najlepszy sposób, żeby stracić przyjaciela, to pożyczyć mu kasę. Te słowa jak najbardziej mają sens i mają odzwierciedlenie w rzeczywistości. Więc nie pożyczaj pieniędzy innym ludziom. Niech ktoś, jak chce mieć kasę, to niech sobie ją zarobi, a nie wykorzystuje po prostu innych. Tak samo mówię, uważaj na różne ryzykowne biznesy, inwestycje, jakieś nowe projekty, które zawsze obarczone są gigantycznym ryzykiem.
Nie pozwól na to po prostu, żeby, wiesz, <laughs> ktoś na twoich pieniądzach, pieniądzach uprawiał sobie hazard. Kolejna rzecz, punkt dziewiąty, to jest to, żebyś poczekał ze startem własnego biznesu. Popatrz się, yy, fajnie jest mieć swój własny biznes. Ja jestem człowiekiem, który zaczął to robić w wieku osiemnastu lat. Do dzisiaj stworzyłem kilkanaście firm i byłem w stanie dzięki temu zbudować bardzo duży majątek. Natomiast yy, trzeba się na tym znać. Ja do tego dochodziłem powoli. Nie zaczynałem od razu od zatrudniania dziesięciu osób, tylko robiłem to powolutku. Na początku działałem sam, później jak mogłem już wyskalować ten biznes, to zatrudniałem kolejne osoby. Więc tak samo poczekaj ze startem swojego biznesu. Nie właduj znowu całej kasy, ponieważ no, prawda jest taka. osiemdziesiąt procent firm bankrutuje w ciągu pierwszych dwóch lat działalności. No ty nie chcesz właśnie takiego scenariusza sobie zapewnić, więc poczekaj spokojnie, naucz się, przemyśl decyzję, po, skonsultuj to z właściwymi ludźmi, tak żebyś miał jak największe szanse sukcesu, a też nie pakuj wszystkich pieniędzy w ten biznes, tylko raczej w bezpieczne jakieś aktywa, które przechowają wartość i troszeczkę dadzą ci właśnie zysku. Kolejna rzecz. Punkt dziesiąty to jest to, żebyś przygotował się na zmianę swojego życia. Bo weź pod uwagę to, że kiedy w życiu masz mało pieniędzy i nagle tych pieniędzy pojawia się więcej, to pewne problemy się rozwiązują, ale powstają nowe problemy. <laughs> To jest, mówię ci to jako ktoś, kto dochodził płynnie od zera, od niczego do majątku ponad dwudziestu milionów. Więc wiem doskonale, że tak samo duże pieniądze to też są inne problemy. Zarządzanie tymi pieniędzmi, posiadanie dużej ilości aktywów, jak masz, wiesz, tak jak ja, dwie wille, ziemię, osiem mieszkań, to tym wszystkim trzeba zarządzać. To się robi już z tego później nowy po prostu biznes, nowa forma biznesu, e, która wiąże się z nowymi problemami. Więc przygotuj się na to po prostu, że twoje życie się trochę może zmienić, że będziesz mieć inne problemy, e, innego, wiesz, z innego gatunku, ale one nie znikną. One pieniądze nie rozwiązują wszystkich problemów w twoim życiu. Kolejna rzecz, punkt jedenasty. Zadbaj o swoje zdrowie, bo przecież bez zdrowia nic się nie będzie liczyć. Nic się nie będzie liczyć. To, że będziesz mieć dużo kasy, a umrzesz na atak serca, czy dostaniesz jakiegoś udaru i będziesz później chodzić sparaliżowany w połowie, to <laughs> no, nie będzie najlepsze rozwiązanie w twoim życiu, więc zadbaj o zdrowie. Nie idź od razu w tango, nie imprezuj na <laughs> hardcora, tak jak niektórzy ludzie też nie są w stanie po prostu ogarnąć wtedy swoich emocji i uciekają w różne używki czy alkohol. Uważaj na tego typu pułapki. Punkt dwunasty. To zastosuj regułę pięć procent. To jest bardzo mądra reguła, yy, polegająca na tym, żebyś rocznie nie wydawał więcej niż pięć procent swojego majątku. Dlaczego taka reguła? Czyli jakby na przykład milion masz tego majątku, to nie wydawaj więcej niż pięćdziesiąt tysięcy. Jak masz dziesięć milionów, to nie wydawaj więcej niż pięćset tysięcy. Dlaczego? Ponieważ popatrz się, pięć procent to jest taka liczba, która określa bezpieczne inwestowanie pieniędzy.
Nieruchomości są w stanie dać Ci pięć do siedmiu procent, to zależy. Teraz te procenty w dużych miastach w Polsce są mniejsze ze względu na cenę nieruchomości. Natomiast ja na przykład tutaj na wyspie z moich mieszkań mam po kilkanaście, po siedemnaście, nawet dochodziło mi to do dwudziestu procent w skali roku. Ale to jest dlatego, kiedy ja już mam doświadczenie, kiedy poświęciłem <laughs> czas, wiele lat na to, żeby wypracować pewien model właśnie wynajmu. Natomiast przeważnie siedem do dziesięciu procent to jest bardzo dobra już kwota, bardzo dobry procent zwrotu z inwestycji. Więc jeśli ty założysz sobie właśnie, że te pieniądze inwestujesz w jakiś mądry sposób i wydajesz pięć procent, no to one powinny teoretycznie zachować tą samą, tą samą wielkość, prawda? Tą samą wielkość, wiadomo, trzeba by doliczyć do tego też inflację. Tak, żeby po prostu utrzymać ten majątek, żeby on, no jak już nie rośnie, to chociaż nie malał, żebyś go nie przejadał. Bo nie jest fajnym, żeby na pięć lat podnieść sobie poziom życia, a później żyć znowu jak bidok. Kolejna rzecz, punkt trzynasty. To naucz swoje dzieci inteligencji finansowej. Bo może ten majątek jest na tyle duży, że jeszcze zostanie dla twoich dzieci i fajnie, żeby one, no właśnie, nie spieprzyły sobie przez to życia. Inteligencja finansowa to jest temat, którego możesz się nauczyć. W naszej promocji, przypominam ci, wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l, łamane przez promocja, masz właśnie dostępny kurs cały, inteligencja finansowa na całe życie, gdzie my uczymy was tej inteligencji finansowej. Tam masz wszystko, czego potrzebujesz. I naucz tak samo tego swoje dzieci, naucz tego swojego, swojego męża czy swoją żonę, bo w związku bardzo <laughs> często jedna osoba, kurczę, ciężko pracuje, oszczędza, odkłada pieniądze, a druga osoba przewala w całą kasę na drogie torebki na przykład, czy mężczyzna na hazard, na imprezy, czy na nowy samochód. Kolejna rzecz, punkt czternasty, bardzo ważny. Nie rozwal swojej rodziny. Nie rozwal swojej rodziny. Czyli nie popadaj w jakieś, wiesz, tego typu, że masz trochę więcej pieniędzy, to już się, nie wiem, kupisz fajne ubrania, zadbasz o siebie, kupisz nowy samochód i na przykład jakieś kobiety zaczną się tobą interesować, no i ty zaczniesz zdradzać swoją żonę. No sorry. Tak samo wiesz, możesz pomyśleć, że teraz mam pieniądze, to stać mnie już na lepszą kobietę i w ogóle lepsza kobieta będzie przyciągnięta do mnie. No słuchaj, taki upgrade <laughs> to nie jest najlepsza rzecz. Przeważnie niestety kończy się to u ludzi podziałem majątku i stracisz więcej niż mogłeś zyskać. Natomiast pamiętaj o tym po prostu, że są pewne priorytety w życiu, nie? I, i rodzina, i miłość to jest coś, nad czym trzeba pracować. Nawet jeśli dotychczas nie było idealnie, to można to naprawić, a niekoniecznie trzeba od razu szukać skoków w bok. Wiele osób znowu, można się to nazwać, uderza im woda sodowa do głowy i po prostu właśnie tego typu mają pomysły. To nie jest dobry pomysł. To ci od razu mówię, <laughs> jako człowiek, który już trochę żyje, trochę pomaga ludziom, naobserwował się wystarczającą ilość sytuacji. To nie jest najlepsza strategia w życiu. Przeważnie kończy się naprawdę wielkim dramatem dla wszystkich. No i ostatnia rzecz, punkt piętnasty, to bądź spokojny. Bądź spokojny, nie podejmuj pochopnych decyzji. Poczekaj, naucz się, daj sobie czas. Ja wiem, że bardzo często dla ludzi to jest, ja to widziałem, nawet obserwowałem w dosyć bliskim otoczeniu, kiedy ktoś dostawał na przykład po rodzicach w spadku jakieś duże mieszkanie, od razu sprzedam to, kurczę, i będę żyć jak król. <laughs> No to nie jest najlepszy pomysł. Ja na przykład mam taką zasadę, że nie sprzedaję. Dotychczas w swoim życiu nie sprzedałem jeszcze żadnej nieruchomości, bo po prostu ja dokupuję kolejne, bo wiem, że to jest najlepsza forma inwestowania pieniędzy i wiem, że jest wiele pokus. Jakbym miał teraz gotówkę i w gotówce na przykład pięć milionów, pewnie kupiłbym sobie za to z dwadzieścia maszyn do pinballa. Czy to by było rozsądne w moim życiu? Nie.
Więc, więc staram się dlatego pieniądze po prostu swoje inwestować, żeby właśnie nie ciągnęło mnie w takie pokusy, które nie są rozsądne absolutnie pod względem inteligencji finansowej. Także mam nadzieję, że ten film na dzisiaj dla Ciebie, nawet jeśli jeszcze nie jesteś w takiej sytuacji, jeśli jesteś, no to bardzo fajnie, <laughs> no to, to masz fajny moment w życiu, który możesz wykorzystać na coś. Natomiast nawet jak nie jesteś, to może kiedyś się znajdziesz, może kiedyś, i tego Ci życzę, żeby Twój biznes wystrzelił mocno do góry, żeby zdarzył się bonus w pracy, który da Ci bardzo dużo pieniędzy. Więc jeśli ten film Ci się spodobał, daj łapę w górę, udostępnij go dalej, również napisz w komentarzu, jakie są Twoje przemyślenia. Być może znalazłeś się w takiej sytuacji, napisz, co zrobiłeś albo jakie błędy popełniłeś, żeby inni mogli to też przeczytać tutaj i zobaczyć i nie popełniać tych samych błędów. A ja się na dzisiaj z Tobą żegnam, więc trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!
dziewięćdziesiąt dni, wyzwanie do spełnienia. Magików mistrzostwo, nie ma zwątpienia. Elita V I P w górę, szybu wznoszenia. Jadę przez życie, to jest moje marzenie.